Cześć! Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zabieram Was w świat wiosennych metamorfóz wnętrz. Wiosna to czas odrodzenia i świeżości, więc dlaczego by nie wprowadzić tej energii do naszych domów? W tym odcinku pokażę Wam, jak w kilku prostych krokach dodać lekkości i świeżości Waszym wnętrzom. Gotowi? Zaczynamy! Pierwszy krok to oczyszczenie przestrzeni. Zróbcie porządki, schowajcie ciężkie zimowe dekoracje, grube koce i ciemne dodatki. Zamiast tego postawcie na jasne, lekkie elementy, które od razu rozjaśnią wasze wnętrza. Pamiętajcie, mniej znaczy więcej. Odgrącenie przestrzeni to podstawa, by poczuć wiosenną harmonię. Kiedy już pozbędziecie się zbędnych rzeczy, czas na kolory i tekstury. Wiosna kocha pastele i jasne barwy, róż pudrowy, mięta, błękit czy delikatna żółć to idealne wybory. Dodajcie je za pomocą poduszek, zasłon czy narzut. Jeśli chcecie większej zmiany, możecie pomalować jedną ze ścian na jasny kolor lub zastosować tapetę z motywem roślinnym. Nie zapominajmy o roślinach. Zielone akcenty to must have każdej wiosennej metamorfozy. Świeże kwiaty w wazonie, doniczkowe rośliny czy nawet gałązki w szklanym naczyniu momentalnie ożywią każde pomieszczenie. A jeśli nie macie ręki do roślin, postawcie na sztuczne kwiaty dobrej jakości. Wyglądają świetnie i nie wymagają pielęgnacji. Kolejnym krokiem są detale, które tworzą klimat. Świeczki o zapachu kwiatów lub cytrusów, dekoracyjne kosze na drobiazgi czy ceramiczne wazony w pastelowych kolorach dodadzą wnętrzu przytulności i świeżości. Możecie też sięgnąć po lustra, odbijają światło i optycznie powiększają przestrzeń. A co powiecie na D I Y projekty? Wiosna to świetny moment na kreatywność. Możecie o stary mebel, pomalować ramki na zdjęcia czy stworzyć własne dekoracje z naturalnych materiałów, na przykład wianki z gałązek albo minimalistyczne obrazy z suszonych roślin. Na koniec pamiętajcie o świetle. Wpuśćcie do domu jak najwięcej naturalnego światła, odsłońcie okna, wymieńcie ciężkie zasłony na lekkie firanki lub rolety rzymskie. Jasne wnętrza zawsze wyglądają bardziej przestronnie i świeżo. I to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam odmienić Wasze wnętrza na wiosnę. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Dzięki za dziś i do zobaczenia.